Chwała niech będzie naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Kolejne kazanie, przesłanie, kolejne pozdrowienia z Gródka nad Dunajcem. Bardzo często ci, którzy są z nami już dłużej, yy, pamiętają zapewne, że bardzo często cytuję słowa Psalmu pierwszego, który mówi nam, że szczęśliwy mąż, który nie kieruje się radą bezbożnych, który nie, za, nie przesiąkł podłością grzeszników, nie zajmuje miejsca w gronie szyderców. Jego rozkosz to prawo Pana i o tym prawie rozmyśla dniem i nocą. Często cytując ten fragment Psalmu pierwszego, mam wrażenie, że próbuję was trochę tak na siłę uszczęśliwiać. Patrząc na wasze miny, widzę, że nie, nie macie zbytniego przekonania, że to jest droga do szczęścia, że to jest sposób na to, by być szczęśliwym. Często przychodzą wam na, na myśl zupełnie inne pomysły, jak uszczęśliwiać siebie, innych i jak czynić szczęśliwym swoje życie. Jak szczęśliwy ten, który nie kieruje się radą bezbożnych, nie przesiąkł podłością grzeszników, nie zajął miejsca w gronie szyderców. Zdawałoby się rzeczy mało ważne, mało istotne, a jednak to one mają potężny wpływ na to, jak żyjemy, jaki jest nasz system wartości, za czym tęsknimy, czego pragniemy, czego potrzebujemy i co tak naprawdę, tak rzeczywiście jest wypełnieniem tych wszystkich potrzeb, braków, oczekiwań, marzeń. Wśród psalmów znalazłem ostatnio psalm, który towarzyszy mi już od dłuższego czasu. Ten psalm rozważam niemal, niemalże tak, jak, jak słyszeli przed chwilą, dniem i nocą. I Bóg odsłania mi jakby kolejne głębie, kolejne tajemnice tego, co chciał do nas przez ten psalm powiedzieć. Ten psalm to psalm sto pierwszy.
Przeczytam go według tłumaczenia Biblii Pierwszego Kościoła. Na Twą cześć, Panie, chcę śpiewać o miłosierdziu i o sądzie. Chcę grać na strunach i wzywać do kroczenia drogą nieskalaną. Kiedy do mnie przyjdziesz? Postępowałem w swym domu według niewinności mojego serca. Nie zwracałem swych oczu ku sprawie niegodziwej, brzydziłem się sprawcami przestępstw. Nie było we mnie serca przewrotnego, nie miałem uznania dla zepsucia, choćby nawet mnie nie dotykało. Takiego, który poza oczami źle mówił o swoim bliźnim, przepędzałem od siebie. Nie jadałem z takim, który ma oczy pychą przepełnione, a serce chciwe. Moje oczy wyszukują w kraju wiernych, by tacy siadywali przy mnie. Jeśli ktoś postępuje drogą niewinności, będzie mógł mi usługiwać. Nie mieszka w moim domu ten, kto żywi pogardę dla innych, kto rozpowiada o czynach nieprawych, nie ma uznania w moich oczach. Już o wczesnym poranku skazywałem na śmierć wszystkich przestępców tej krainy, żeby usunąć z miasta Pana wszystkich dopuszczających się nieprawości. Niektóre stwierdzenia tego psalmu zabrzmiały bardzo ostro, dlatego sięgnąłem też do tak zwanej Biblii dla charyzmatyków, Fire Bible, gdzie ten ostatni fragment brzmi jakby nieco trochę łagodniej, w sposób, jaki nasze serce bardziej dopuszcza do akceptacji. Nie zamieszka pod moim dachem nikt, kto dopuszcza się zdrady. Ten, kto ucieka się do kłamstwa, nie ostoi się w moich oczach. Każdego ranka będę tępił wszystkich bezbożnych tej ziemi, by usunąć z miasta Pana wszystkich czyniących nieprawość. Dobór towarzystwa, z kim pragniemy przebywać, z kim lubimy przebywać, to świadczy bardzo wyraźnie o tym, w jakim stanie jest nasze serce. To świadczy o tym, w kim i w czym poszukujemy radości, błogosławieństwa, szczęścia, pomocy. Jakie są nasze prawdziwe upodobania? Psalm sto pierwszy mówi o identycznym zachowaniu w domu, w ukryciu, jak i na zewnątrz. Będę chodził w niewinności mego serca także wtedy, gdy przebywam w swoim domu.
Nie postawię sobie przed oczami żadnej sprawy, która byłaby niegodna. To są rzeczy, które, których pilnujemy, które mimo że napotykamy je niemalże na co dzień, ustawiamy we właściwym miejscu i właściwym szeregu, nie tylko naszych zainteresowań, naszych wartości, ale w ogóle z niektórymi rzeczami o wiele lepiej dla nas, o wiele korzystniej, jeżeli w ogóle nie będziemy mieli nic wspólnego. Bardzo wyraźnie psalmista mówi tutaj o, o tym, że nie chce mieć nic wspólnego. Nie chce, żeby mieszkali w moim domu ci, którzy, dla których zdrada, kłamstwo, przestępstwo są do zaakceptowania, są dopuszczalne w pewnych sytuacjach, w pewnych warunkach. Obserwując was w domu Łazarza, nieraz bardzo wyraźnie widzimy, do kogo bardziej lgniecie, kto jest waszym idolem i chociaż tak tego nie nazywacie, nawet byście się oburzali, gdybym tak powiedział wtedy, to jest twój idol, to widzę zachwyt w oczach, widzę to zasłuchanie, widzę tą staranność w, w traktowaniu, w, w naśladowaniu czyjegoś postępowania. Bardzo często są, nie są to wzorce, które, które powiedzmy sobie delikatnie spędza, spełniają Boże standardy, spełniają standardy Bożego Słowa. I choć każdemu z nas jeszcze jest daleko do tego, by być dokładnie takim, jak mówi Boże Słowo, to od twoich i moich wyborów zależy to, czy będziemy się stawali coraz bardziej podobni do Jezusa Chrystusa, coraz bardziej podobni do tego, czego oczekuje od nas Bóg Ojciec, o czym mówi Jego Słowo. Czy albo trwamy w miejscu, w pewnym stanie, który uznaliśmy, że skoro taki się urodziłem, to już taki zawsze zostanę. Albo Często niestety cofamy się, mimo że podeszliśmy już tak blisko Bożego Tronu, podeszliśmy pod krzyż Golgoty, do miejsca przebaczenia naszych grzechów, naszych win, do miejsca, gdzie Bóg wylewa na nas swoją miłość, a potem robimy krok w tył, jeden, drugi, trzeci, potem Golgotę obserwujemy już bardziej na odległość, tak, tak, wiemy, co tam się stało, wiemy, dlaczego się stało, wiemy, że tam zostały nasze grzechy przebaczone, ale jednak ciągle zasiadamy w gronie szyderców, w gronie grzeszników. Ciągle dopuszczamy, by pod sam, tym samym dachem zamieszkiwali z nami ci, którzy mają przewrotne serca, którzy mają uznanie dla zepsucia, ci, którzy źle mówią o bliźnich, ci, którzy mają chciwe, przepełnione serca i przepełnione pychą oczy. Nieraz tacy ludzie próbują nam zaimponować tym, co osiągnęli, co mają, siła przekonywania, ten wpływ na innych, butna postawa sprawiają, że nie jeden pomyśli, chciałbym taki być, chciałbym mieć tyle, ile on ma, chciałbym tak odważnie i tak głośno mówić o, o wartościach, które wyznaję, o, o tym, jakie są prawdy i standardy mojego życia. Chciałbym, żeby i we mnie wpatrywali się takim nabożnym zachwytem i skupieniem. Chciałbym. Tylko że ta postawa prowadzi cię w zupełnie inną stronę niż tego oczekuje od ciebie Bóg. On tak wyraźnie w swoim słowie, On tak wyraźnie w swoich psalmach, również tych brzmiących bardzo stanowczo, bardzo kategorycznie, pokazuje nam drogę. Kiedy Jezus mówi, całe Pismo mówi o mnie, ma na myśli też to, że badanie Pisma ma prowadzić przede wszystkim do poznawania Bożych standardów życia, prawdy, drogi, którym, które są według Bożego serca, a nie tylko do wiedzy historyczno-teologiczno-religijnej.
Smutno czasami, kiedy ktoś, kto doświadcza, doświadczył tyle Bożej troski, Bożej miłości, takiego Bożego przytulenia. Ktoś, kto ślubował nawet Panu w chrzcie wodnym swoją wierność i ogłosił go Panem całego swojego życia i to już na, na zawsze, nie na chwilę, nie na próbę. Kiedy ktoś taki dokonuje wyborów według standardów tego świata. Zła znać nie chcę. Kto skrycie zniesławi bliźniego, tego zniszczę. To są słowa bardzo kategoryczne, ale to nie jest takie hura optymistyczne podejście. To jest decyzja, która sprawia, że Bóg daje ci siłę, daje ci możliwości, daje ci tą determinację, by wytrwać przy Nim, mimo tego, że jesteś na wszelkie sposoby odciągany, jesteś na wszelkie sposoby zniechęcany, jesteś na wszelkie sposoby wyśmiewany. Mimo że wszyscy wokół pochwalają zupełnie inne postawy i zachowania, zupełnie inny sposób myślenia, inny system wartości, ty, trzymając się Bożego Słowa, możesz się czuć bardzo samotny, bardzo też często zdezorientowany, no bo przecież miało być tak cudownie, a, a tu samotność, odrzucenie, szyderstwa. Każdy ma taką naturalną skłonność, by być raczej tym, który szydzi, niż tym, z którego szydzą. I chociaż wyzbycie się tego jest no, wręcz niezbędne, by podążać za Chrystusem, by naśladować Chrystusa, by być jak Chrystus, to tak wielu trzeba dopiero przekonywać, trzeba dopiero uczyć, niemal prowadzić za rączkę, że nie tędy droga, nie tędy droga.
Widziałem nieraz na, w domu Łazarza, kiedy przychodzą do nas no, ludzie zasłużeni na polu przestępczości, że to tak pozwolę sobie nazwać, którzy słyną z długości i ilości odsiedzianych wyroków, którzy są dumni tych przestępstw, które popełnili i jeszcze bardziej z tych, za które do tej pory nie odpowiedzieli i udało im się umknąć sprawiedliwości. Kiedy widzę takich ludzi, patrzę też na tych, którzy wpatrzeni w nich jak w święty obrazek, z taką mgiełką w oczach, z takim zachwytem, z takim pragnieniem, ach, być jak on, dokonują wyborów zupełnie innych niż te, o których mówi nam Bóg. Nie da się dwóm panom naraz służyć. Wtedy jednego pokochasz, a drugiego z pewnością znienawidzisz. To nie są kwestie dobrze uprawianej, dobrze stosowanej na co dzień polityki, ekumenii, czy jakbyśmy tego nie, nie nazwali, kompromisu, sposobu na, na życie. Trochę dla Boga, trochę dla diabła. W Biblii nie znajdziesz słowa kompromis. Niech wasze tak będzie tak, niech wasze nie będzie nie. I tego Bóg oczekuje. Nawet jak dzisiaj masz jeszcze problemy z tym, czyjej rady słuchać, w jakim gronie przebywać, co bardziej ci się opłaci, co jest mądrzejsze, co da, zapewni ci jakieś bytowe bezpieczeństwo. Nawet jeżeli dzisiaj masz wątpliwości, to Słowo Boże będzie cię bardzo kategorycznie prowadziło w stronę właściwych wyborów. Jeżeli odłożysz na półkę Boże Słowo, jeżeli przestaniesz się nim przejmować i zajmować, jeżeli rozważanie Słowa Odłożysz sobie tylko na dwie godziny niedzielnego przedpołudnia i to wystarczy. To grozi ci naprawdę, naprawdę wielkie niebezpieczeństwo. Nieraz widzę, jak nogi niektórych niosą prosto w stronę bezbożników, w stronę grzeszników, w stronę szyderców, w stronę tych, którzy lekceważą Boga i Jego Słowo, którzy żyją według zupełnie innych, innego systemu wartości. Jak widzę, jak serce niektórych ciągnie w tamtą stronę. Ale pamiętaj, Biblia też przed tym ostrzega, że serce może okazać się bardzo, bardzo zwodnicze. Nie możesz iść za każdym głosem serca, bo mnie tu miło, bo mnie to towarzystwo bardziej odpowiada, bo ja to lubię, bo ten jak gada, to naprawdę aż się miło robi na sercu. To nie o to chodzi, czy jest nam miło, czy jest sympatycznie, czy jest wesoło, czy jest strasznie. Ważne jest, by było zgodnie z Bożym Słowem, bo tylko wtedy moje, twoje, nasze życie ma prawdziwy sens, ma wartość. Wiem, że zmierzam we właściwym kierunku. Wiem, że jeżeli będę wołał do Pana, to On mnie usłyszy. Wiem, że moim Panem jest sam Bóg, a nie książę tego świata. Tak łatwo dla miskę soczewicy stracić pierworództwo. Tak łatwo w chwili słabości odpuścić sobie to, czego Bóg od ciebie, ode mnie oczekuje, a wybrać to, co daje satysfakcję, czego, do czego chce cię zachęcić, do czego cię prowadzi szatan, książę tego świata. Żyjemy, my wierzący, żyjemy na tym pograniczu między światem duchowym a światem materialnym. Dlatego nam jest szczególnie trudno, ale jednocześnie Właśnie dlatego możemy zawsze liczyć na pomoc, która nadejdzie nam z góry, nadejdzie nam od Boga. Kiedy zawarłem przymierze z Bogiem, mam pewność, że mój sojusznik, mój partner nie zawiedzie, że nawet kiedy ja zawodzę raz, drugi, trzeci, on zawsze, zawsze pozostanie wierny. Nawet jeżeli okoliczności zmieniają się na coraz, coraz, coraz gorsze, coraz straszniejsze, coraz trudniejsze do wytrzymania, to przecież nikt i nic nie jest w stanie odłączyć nas od miłości Bożej, która jest nam dana w Jezusie Chrystusie. Rozważania Psalmu sto pierwszego zaprowadziły mnie w sposób naturalny do kolejnego psalmu, psalmu sto drugiego. W jednej z Biblii jest on, rozpoczyna się od słów modlitwa strapionego, kiedy traci siły i wylewa przed Panem swoją troskę. W drugim tłumaczeniu modlitwa dla nędzarza, kiedy udręczony wylewa przed Panem w modlitwie swą gorycz. No tak, takie rzeczy przeżywamy bardzo często. W takim stanie znajdujemy się bardzo często. Kiedy czytałem dalej, miałem wrażenie, że czytam o sobie. Lata swoje robią, siły słabną, możliwości coraz mniejsze, potrzeby zupełnie innego rodzaju. Wielu rzeczy muszę rezygnować i coraz bardziej zdaję sobie sprawę, że bez pomocy, ludzkiej pomocy, będzie mi bardzo, bardzo trudno. Ale właśnie ten psalm, psalm sto drugi, modlitwa nędzarza czy modlitwa strapionego, dla mnie lepiej brzmi, brzmiałby tytuł Modlitwa staruszka. Właśnie ten psalm prowadzi mnie do miejsca, że przecież jest On, wieczny, wszechmocny, który nigdy, wszechmocny, który nigdy nie słabnie, którego miłość nie jest mniejsza, a nie jest coraz to mniejsza, a Jego moc ciągle niezwykła. Jego wzrok nie jest przymglony, jego ręka nie jest za krótka. W tym psalmie czytam: dni moje bowiem jak dym gdzieś się rozpłynęły, a moje kości wyschły jak patyki. Czuję się stratowany jak trawa, a moje serce całkiem się wypaliło. Zapomniałem o jedzeniu mej strawy. Wszystko wycie mych skarg, moja skóra przykleiła się do kości. Stałem się podobny do pustynnego pelikana. Jestem jak jakaś sowa w ruinach domu. Czuwam w bezsenności i jestem jak samotny wróbel na dachu. To jest stan jakby opisujący niejednego z nas. To jest stan, który nie jest mnie obcy, powiem sobie, powiedzmy sobie szczerze. Moje dni rozwiewają się jak dym, w kościach pali, jakby dotknął ich żar. Moje serce jest jak trawa zdeptana i wyschnięta. Zapomniałem nawet sięgnąć po swój chleb. Wzdycham głośno, kości przyschły mi do ciała. Przypominam sowę na pustyni. Sen mnie odszedł, przycupnąłem jak samotny ptak na dachu. Skąd my to znamy, bracia, siostry, staruszkowie? Skąd my to znamy? Strapieni? Skąd to znamy, bracia, siostry, nędzarze? Komu wówczas się poskarżymy? Do kogo wówczas się zwrócimy? Na kim będziemy polegać? Jeżeli nie na Bogu, jeżeli nie na Panu, z którym zawarliśmy wieczne przymierze, który jest niezawodny. Psalm sto drugi zaprowadzi mnie prościutko, prościutko w oblicz, przed oblicze Pana. Po całej tej liście, długiej liście skarg, zmartwień, opisu strasznego stanu, czytam, że ale Ty, Panie, trwasz na wieki. Ciebie wzywają z pokolenia w pokolenie. Ty powstaniesz, zmiłujesz się nad Syjonem. Gdzie podziało się mądre grono bezbożników, szyderców, różnego rodzaju przestępczych, bezbożnych autorytetów? Czy w takiej sytuacji Zwrócisz się znowu do tych samych, którzy zawiedli cię tyle razy? Będziemy kontynuować rozważania z tych psalmów. Na dzisiaj dziękuję i niech wam Bóg błogosławi.